Witam wszystkich serdecznie na prezentacjach i na relacjach firmy Auto Import Nieporęt. Przed nami prezentacja kolejnego małego, zwinnego miejskiego samochodziku, niezawodnej Toyotki Yaris. Słuchajcie, auto sprowadzone na indywidualne zamówienie mojej klientki, a tak naprawdę dla tej rodziny już sprowadziliśmy trzeci samochód i to jest trzecia nomen omen Toyota. Tak to jest, jeżeli ktoś kupuje Toyotę, to powiem Wam szczerze, że zazwyczaj jak mieliśmy Toyoty w ofercie, to e, klienci, którzy przyjeżdżali oglądać, przyjeżdżali właśnie Toyotami. E, niezwykle niezawodne samochody, niezwykle udane samochody. A tutaj mamy do czynienia z Yarisem nietypowym, z uwagi na to, że mamy naprawdę bardzo bogatą wersję wyposażenia. Auto kupione od pierwszej właścicielki, jedna jedyna właścicielka w Szwecji od nowości, serwisowany samochód w Toyocie od początku do końca, z dodatkowym pakietem serwisowym corocznym, tak zwaną gwarancją. Jak robicie serwis w Toyocie A S O i robicie to od początku do końca, to możecie sobie dodatkowy pakiet na rok gwarancyjny przy takim autku wykupywać i tutaj ten pakiet został przy tym aucie wykupiony. Także zaczynamy prezentację Toyoty Yaris. Tak się prezentuje Yariska z zewnątrz. Kolor czarny, jeden trzy benzyna, dziewięćdziesiąt dziewięć koni. Nie jest to żadna hybryda, tylko zwykła benzynowa jednostka napędowa na łańcuchu. Bardzo dobra jednostka napędowa, udana i ogólnie bardzo polecana. Słynąca z czego? Z tego, że po prostu nic się w tej jednostce napędowej nie dzieje. Auto z niewielkim przebiegiem dosyć, bo tutaj mamy przebieg, słuchajcie, siedemdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Jest to model po pierwszym faceliftingu, trzecia generacja ogólnie Yarisa. Pierwszy facelifting był w dwa tysiące czternastym roku, a tutaj mamy końcówkę dwa tysiące piętnastego roku. Samochód od początku do końca serwisowany w Toyocie, tak jak już mówiłem, i co roku odnawiana tak zwana gwarancja roczna. Możecie sobie w Toyocie coś takiego wykupić. Dodatkowo dopłacacie do przeglądu bodajże jakąś kwotę, w Polsce to jest chyba sześćset złotych i macie tak jakby gwarancję na rok na główne podzespoły tego samochodu. Wersja bardzo fajna, bo mamy tutaj, słuchajcie, no dobre wyposażenie. Mamy duży panoramiczny dach, jak na samochód tego typu miejski, no to się bardzo rzadko zdarza generalnie taki dach. Felgi aluminiowe. Co tutaj mamy więcej? Mamy kamerę cofania, słuchajcie. Mamy grzane bodajże fotele, także samochód naprawdę jak na Toyotkę, przyznacie, że egzemplarz wypasiony i bardzo rzadko się takie samochody zdarzają. Mamy, słuchajcie, nawigację, mamy klimatronik dwustrefowy, mamy asystenta pasa ruchu, także naprawdę jak na samochód miejski jest tutaj bardzo, bardzo dobrze wyposażona. Z ciekawego wyposażenia szwedzkiego, typowo skandynawskiego, mamy tutaj podłączenie do prądu, system DEFA, zobaczcie, tutaj podłączamy sobie kabel, dzięki też czemu jak podłączymy sobie ten kabel, samochód ma w środku grzałkę albo miski olejowej, albo płynu chłodniczego i sobie ten samochód po prostu podgrzewamy, żeby nam samochód wystartował już na ciepłym oleju. Niezwykle ważna rzecz, bo Bardzo często ze Szwecji właśnie auta mają to wyposażenie, co nam sugeruje, że samochód tak naprawdę nigdy nie był odpalany na zimnym oleju. Zaczynamy, słuchajcie, wnętrze, bo Yariskę mamy pierwszy raz, więc warto Wam pokazać, jak wygląda wnętrze. Bagażnik nieco poniżej trzystu litrów. Po rozłożeniu siedzeń tam jest siedemset litrów. Bardzo głęboka podłoga, zobaczcie. Mamy podwójny tak naprawdę bagażnik. Zaraz zobaczymy, czy tu mamy jakieś koło zapasowe, czy nie. Nie jest to wersja hybrydowa. Mamy zestaw naprawczy. W wersji hybrydowej, o dziwo, w, jeżeli chodzi o złożenie foteli, bo pojemność bagażnika w wersji hybrydowej i zwykłej benzynowej jest taka sama. Jeżeli chodzi o po złożeniu foteli, to w hybrydzie jest tego bagażnika troszeczkę więcej. Zwracam uwagę Wam na plastiki w tego typu samochodach, szczególnie japońskich. No te plastiki się zużywają bardzo szybko, można powiedzieć, że zużywają się od patrzenia. W tym samochodzie nie ma żadnego zużycia. Jeżeli chodzi o kwestie lakiernicze, lakierowane były prawe, prawy tylny błotnik i prawe tylne drzwi i to było lakierowane w Toyocie. Po czym to można poznać? Po tym zobaczcie, tu jest nalepka tak zwana, e, no jest taka taśma przyklejona, która ma nam os, e, osłaniać progi, czy tam tę nadkolę i zobaczcie, że ona jest polakierowana e, od, od zewnątrz. Z drugiej strony Wam pokażę, jak to wygląda. No na tyle było małe uszkodzenie, że nikt tego nie odrywał, ale generalnie widać, że ona jest polakierowana. Zobaczcie, tutaj zupełnie inaczej ta taśma wygląda. Generalnie auto jest w moim ulubionym kolorze, czyli czarnym. Wszystko na tym aucie było widać, jak to auto przyjechało. Teraz macie pełne słońce i nie ma tak dużo zarysowań na tym samochodzie, bo on już został przez nas przepolerowany, zrobiona została korekta lakieru. Lakierowaliśmy tylny zderzak, wymieniliśmy tutaj tą lampkę, bo po, przy demontażu zderzaka ta lampka okazała się, że jest delikatnie uszkodzona, że cały zderzak został polakierowany i zostało zrobione zabezpieczenie podwozia. I zabezpieczenie podwozia Wam pokażę, bo mam nagrane to auto przed zabezpieczeniem podwozia i pokażę Wam, jak wygląda zabezpieczenie przez nas tutaj. I wrzucę też zdjęcia, jak to zabezpieczenie było wykonywane. Zaczynamy od tyłu. Samochód generalnie w środku w miarę, że tak powiem, taki rozsądny, bym powiedział, pakowny, jak na tego, na tego typu klasy auta. Mamy z tyłu, widzę, mocowania Isofix. Kanapa z tyłu to wygląda jak nowa. Nie mamy elektrycznie regulowanych, znaczy sterowanych szyb z tyłu, ale mamy za to, zobaczcie, jak duży panoramiczny dach. Tutaj jest to ciekawie rozwiązane, bo ten dach w ogóle się nie otwiera, także jest to tylko po prostu wklejona szyba. I mamy dwie zasłonki, zobaczcie. I tak sobie to zamykamy w stu procentach manualna rzecz. Myślę, że jak na tak małe auto, że ktoś za to dopłacił, no to też no ciężko generalnie taki samochód znaleźć. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do przodu. Wiadomo, tutaj wszystko typowo toyotowskie, plastikowe, aczkolwiek zobaczcie, ten boczek miękki i o dziwo z ekoskórki. Tutaj materiał, no i tutaj już plastik. Od takiego auta, wiecie, miejskiego naprawdę nie ma co wymagać. Jest u mnie filmik z Fabią, Skodą, która jest tak naprawdę segment wyżej. No to możecie sobie porównać, generalnie bardzo podobne samochody do siebie, jeżeli chodzi o wykonanie. Segment wyżej chyba nie, w sumie ten sam będzie segment. Zobaczcie na kierownicę. Kierownica w stanie praktycznie idealnym. Dzisiaj duże słońce i powiem Wam szczerze, że No słabo generalnie, zobaczcie, są takie przebicia słoneczne, rano nie ma co nagrywać tak naprawdę samochodów. Co mamy tutaj, słuchajcie, z wyposażenia? Elektrycznie regulowane lusterka, jak już mówiłem, klimatronik dwustrefowy, mamy, widzę, tempomat, mamy wielofunkcyjną kierownicę. No i mamy fajną rzecz, czyli sześciobiegowy manual. Uważam, że to jest duży plus. W Fabiance, co ostatnio pokazywałem, właśnie była tylko pięciobiegowa skrzynia, tam był jeden zero T S I. Tu mamy jeden cztery i czterocylindrowy silnik, nie, nie trzycylindrowy. Przebieg dokładnie widzicie. Ta kontrolka, żebyście się nie zdziwili, to jest kontrolka, że mamy jeszcze zimny silnik. Toyota sobie tak wymyśliła, że nam pokazuje właśnie, czy jest już rozgrzany silnik, czy nie jest rozgrzany, także tutaj się tym, tą kontrolką nie przejmujcie, się przyciszymy troszeczkę. Tutaj mamy kontrolkę od asystenta pasa ruchu, że jest aktywny. Kierownica skórzana to też jest dodatkowe wyposażenie, bo naprawdę te Toyotki, wiecie, tak jak u nas są dostępne z, no, w takich ubogich wersjach. Tutaj mamy, zobaczcie, grzane fotele, gdyby ktoś szukał. Tutaj mamy grzałkę wyprowadzoną, to jak sobie podłączymy auto z przodu do prądu, to właśnie jest grzałka. No i chcę Wam pokazać, jak wygląda tutaj cały ten system. Mamy kamerę cofania. Teraz słabo to widać generalnie, jakbyśmy przyciemnili, zobaczcie, o, teraz widać to zdecydowanie lepiej. No kamera cofania w Toyotce, dwustrefowy klimatronik w Toyotce Yaris bardzo rzadko się zdarza. Chcę Wam jeszcze pokazać, czy tu mamy jakiś taki rozbudowany. Mamy spalanie generalnie, tego typu rzeczy. Nic jakiegoś takiego. A, nawigację chyba mamy. Nawigacja jest niedostępna w tym systemie, czyli tutaj jest zubożała wersja bez nawigacji, tylko mamy duży wyświetlacz. Podejrzewam, że można tą nawigację sobie dokoptować. No i tak wygląda generalnie cały ten entertainment. Uważam, że jak na samochód miejski, to jest to fajnie wykonane i tutaj też jest, zobaczcie, na desce przeniesiona ta ekoskórka. I to widać, że to jest mięciutkie, nie jest takie bardzo, bardzo twarde. Także jak na miejski samochód naprawdę może się to podobać. No i stan zachowania tego samochodu jest naprawdę bardzo dobry. Auto jest od osoby prywatnej, to nie jest samochód żaden, słuchajcie, po firmie i po Uberze przysłowiowym, a takich samochodów jest bardzo dużo generalnie. Szczególnie aut pofirmowych. Otwieramy maskę, muszę na chwilę się rozłączyć, bo to oczywiście Toyotka, czyli auto japońskie, gdzie nie mamy siłownika. No i tak wygląda Yaris pod maską i powiem Wam szczerze, że ten silnik naprawdę w tej małej komorze silnika wygląda bardzo, bardzo potężnie, tak? jeden trzy, cztery cylindry i ważna rzecz, nie ma tutaj jeszcze żadnych śladów korozji. Zobaczcie, na podłużnicach, tutaj na tych miejscach, tak jak ta osłona kolektora wydechowego, to wszystko naprawdę wygląda bardzo ładnie. Auto tutaj nigdzie, czy generalnie auto jest bezwypadkowe. To, że miało lakierowane, wiecie, dwa elementy, to prawdopodobnie ktoś sobie delikatnie coś zahaczył, porysował i polakierował. Mało tego, ta kolizja, czy nazwijmy to to lakierowanie, nie było nigdzie odnotowane w żadnym raporcie. Sprzedawca, autoryzowany dealer też o tym nas nie poinformował. To dopiero tak naprawdę wyszło, jak auto do nas przyjechało. No ale nie jest, tam jest sto, generalnie Toyotka ma, słuchajcie, sto, yy, znaczy ma siedemdziesiąt osiemdziesiąt mikronów na lakierze, a tutaj mamy sto trzydzieści sto czterdzieści mikronów, Także no, mój miernik na przykład pokazuje, że to dalej jest oryginał. Silnik bardzo niezawodny, to jest kontynuacja bardzo udanego silnika, który był w bodajże w kilku generacjach Yarisa. dziewięćdziesiąt dziewięć koni, jak na wolnosący silnik naprawdę sobie daje radę. Świetnie, tutaj też nigdzie, zobaczcie, nie ma korozji, nic nie jest porwane, bo na Toyoty, wiecie, mają zawsze chrapkę kuny. Jakiś mają specyficzny zapach generalnie Toyoty. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do w dokumentacji i robimy podsumowanie. Przechodzimy do dokumentacji. Oczywiście książka jest serwisowa, cyfrowa. Chciałem Wam pokazać tylko kluczyki, kluczyk scyzoryk i zwykły kluczyk. Tak wychodzi fabrycznie, dwa kluczyki. Mamy tutaj różne checklisty i tutaj serwis był wykonywany w Toyocie przy siedemdziesięciu tysiącach kilometrów w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co było zrobione, to e, widzicie tutaj dokładnie na tej fakturze. Nic szczególnego, po prostu serwis olejowo-filtrowy i wydanie też dodatkowej właśnie gwarancji. Tutaj mamy przegląd techniczny z marca, tutaj z lutego, czyli w lutym auto nie przeszło przez coś przegląd, a tutaj już w marcu został poprawiony i przeszło. Tutaj mamy z, e, tu nie widzę z której daty, nie, tu mamy podsumowanie, dwudziesty rok, dwudziesty pierwszy, dwudziesty trzeci, macie kilometry, wszystko się jak najbardziej zgadza. E, tutaj mamy jakąś fakturkę z Dekry, też pewnie za przegląd. No i tu mamy, słuchajcie, tylko muszę zasłonić, e, gwarancję Toyoty właśnie na rok od lutego do lutego. Tak naprawdę jest na gwarancji takich na podzespoły główne samochodu, czyli na silnik, skrzynię biegów, e, jakieś rzeczy typu klimatyzacja, tego typu rzeczy. Ta gwarancja bodajże obowiązuje. Dokładnie musiałbym się wczytać, bo szczerze nie wiem, no ale gwarancja przez sprzedawcę była, że tak powiem, na ten samochód wystawiona na rok e, i to jest bardzo fajna rzecz. Mój znajomy kiedyś bodajże półoś wymieniał na takiej właśnie gwarancji, także to podobno działa. Nie wiem, nie sprawdzałem, tylko Wam mówię, jak tutaj to wygląda generalnie papierowo. Dobra, słuchajcie, jedziemy na stację S K P i będą dwa filmiki. Będzie pokazany filmik przed yy, zabezpieczeniem i po zabezpieczeniu, także teraz na chwilkę yy, się zmywamy. Zobaczymy Toyotkę od spodu. Z tego co kojarzę, nie była zabezpieczana. Tutaj zobaczcie, żadnych osłon od spodu nie ma. Silnik dobrze widoczny. Troszkę brudne, ale korozji jako takiej nie widać. Tutaj powiem Wam szczerze, coś tam się dzieje, ale to nie jest element, który jest normalnie konserwowany. Woskiem tutaj można by było to zrobić generalnie i by ładnie to wyglądało. Czy zobaczymy tutaj. Tak, dobra, pokażę Wam, jak wygląda po zabezpieczeniu samochód. Te newralgiczne punkty, które Wam pokazywałem wcześniej, to teraz zobaczcie, jak jest ładnie zabezpieczone. Wszystko się nic nie klei, bardzo ładnie się, że tak powiem, trzyma. Cała podłoga z tyłu, zobaczcie.
Tak się prezentuje podwozie teraz Toyoty. A widzieliście, jak wyglądało wcześniej. Tutaj będzie totalnie... No, teraz ten samochód na pewno za parę lat będzie dużo lepiej wyglądał niż inne samochody z tego samego roku. Jak ktoś będzie sobie porównywał, to to podwozie nie będzie miało śladów korozji. Zawieszenie też jest zabezpieczone, ale woskiem, więc tak to się prezentuje. Jedziemy na plac na podsumowanie. Tak wygląda, słuchajcie, Toyota pod spodem. No nie było zabezpieczenia antykorozyjnego. Niestety samochody japońskie, koreańskie takiego zabezpieczenia nie mają. Tutaj klienci już znają, że tak powiem, moje działania. Kupowali Aurisy dwie sztuki, jedną hybrydową, drugą zwykłą. No i takie zabezpieczenie zawsze proponowałem. W tamtych samochodach było wykonane zabezpieczenie antykorozyjne w Szwecji, tutaj nie było. No i zrobiliśmy tutaj zabezpieczenie woskiem. Jakiej firmy to tam bodajże było widać na przebitkach, jak nie było widać, no to po prostu bardzo dobrej firmy. Ja nie zajmuję się tym, tylko po prostu komuś to zlecam i ta osoba za to generalnie odpowiada. Zdjęte wszystkie nadkola, wszystkie osłony i tam został samochód po prostu w tych miejscach newralgicznych zabezpieczony bezbarwnym woskiem, tak żeby to było właśnie dokładnie widać, co się pod tym dzieje. Oczywiście przed, tam gdzie były naloty korozji, zostało to oczyszczone. Także myślę, że takie zabezpieczenie w niedużym koszcie, bo jak auto jest, wiecie, w miarę świeże i nie ma jeszcze dużej korozji, to tutaj zamknęliśmy się w kwocie tysiąc pięćset złotych. Uważam, że to jest bardzo rozsądna kwota. Się zaznaczam, tu nie było nic piaskowane i tak dalej, to nie wymaga generalnie piaskowania, to podwozie jeszcze nie wymagało, tak to nazwijmy, więc to nie jest zabezpieczenie rzędu dziesięciu czy piętnastu tysięcy złotych. Zresztą przy samochodzie, wiecie, w tej kwocie ja się troszeczkę z takich osób, no może nie śmieję, tylko nie uważam, że takie zabezpieczenie aż wychodzenie przed szereg jest potrzebne. No i co? Ile takie auto kosztowało? Pewnie to każdego dziwi, znaczy dziwi, pewnie każdego to zastanawia. Ile taka Toyotka bezwypadkowa, nie bezkolizyjna, ale bezwypadkowa, w bardzo bogatej wersji wyposażenia kosztowała. Słuchajcie, zmieściliśmy się tutaj w kwocie pięćdziesięciu tysięcy złotych, plus zabezpieczenie, plus korekta lakieru, plus lakierowanie tylnego zderzaka. Ja tylko mówię o cenie zakupu, tak jakbyście chcieli takie auto kupić. Jedna właścicielka, super historia serwisowa, auto co roku na serwisie, czyli ma bardzo dobre interwały olejowe. Z takich ciekawostek, no to ten samochód, gdybyśmy nie kupili, było dwudziestu czterech chętnych, którzy by spokojnie ten samochód, że tak powiem, kupili, bo tyle dostali ofert na to auto, jak go wystawili. Sprzedawcy w Szwecji, wiecie, no pokazują, jak chcecie negocjować cenę, to wam pokazują, zobacz, ile ja mam ofert na ten samochód. Oferty wpadają przez Blocket i każdy po prostu zaznacza, że chce takie auto kupić i tam nie ma, wiecie, czy spuścicie z ceny, tylko po prostu my chcemy to auto kupić i tyle, i go kupujemy. Tam nie ma, wiecie, żadnego oglądania i tak dalej. My to auto chcieliśmy obejrzeć, bo to było niedaleko nas, ale akurat było święto w Szwecji i nie było zrobione oględziny na miejscu tego auta, po prostu żeśmy kupili, bo to był, auto jest kupione od dealera Toyoty, jeszcze raz powtarzam, z gwarancją, także tutaj No, przy aucie używanym w takich pieniądzach myślę, że samochód naprawdę prezentuje się bardzo super i musieliśmy szybko decydować, tak, bo no jak my byśmy nie kupili, to było dwudziestu czterech innych chętnych i ten samochód po prostu by się sprzedał. I myślę, że tutaj nowa właścicielka, bo to auto będzie, tym autkiem będzie jeździła pani Zofia, pani Zosia. Mam nadzieję, że będzie z tego auta zadowolona, bo naprawdę Yaris w takiej konfiguracji nie zdarza się często. Także trzymajcie się, na razie, pozdro.